Dzień dobry, cześć kukuryku, witajcie. Chłodno się zrobiło, chłodek zaczyna się pojawiać szybciej niż się wszyscy spodziewali. Tydzień temu jeszcze się grzaliśmy w tropikalnych prawie że upałach. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało w najbliższych tygodniach. Sytuacja grzewcza jest bardzo, bardzo niepewna. No i będą ciekawe, ciekawe rzeczy się tutaj działy. Paweł skomentował pod poprzednim filmem, że owszem, no inwigilacja rządzących, tak, ale z drugiej strony przypomniał słowa przypisywane Bismarckowi, że zwykli ludzie nie powinni widzieć, jak się robi kiełbasę i jak się robi politykę. No mam, wydaje mi się, dosyć dobrą odpowiedź na te słowa. U mnie w domu kiełbasę robi się regularnie i to jest najlepsza kiełbasa, jaką jadam. Tata jak upoluje jakiegoś tam dzika, to właśnie przynosi to tutaj, rozbiera na części, czasami mu pomagam nawet przy tym i robimy razem kiełbasę. Najlepsza kiełbasa, jaką w życiu jadłem i wszystkim właśnie to polecam. Także żadnych tutaj strasznych rzeczy przy tym procesie nie zaobserwowałem. Oczywiście mówimy tutaj pewnie o kiełbasie, którą się serwuje tak zwanemu ludowi. To jest ta kiełbasa, którą widujemy w supermarketach i taka kiełbasa to rzeczywiście lepiej tam za bardzo nie wnikać, co w środku zostało wmielone, bo można by ten apetyt stracić. I właśnie tu pytanie, jaką kiełbasę byście chcieli jeść? Taką, co do której wiecie, co tam jest w środku, czy taką, o której nawet boimy się zapytać, co tam jest w środku. No i jeżeli to przełożymy teraz do polityki, dokładnie to samo pytanie. Czy chcielibyśmy, żeby światem dalej rządzili ludzie i żeby mechanizmy tego rządzenia były właśnie takie, że do końca nigdy nie wiemy, co oni tam ustalili, w czyim interesie, dlaczego i ile za to wzięli pieniędzy. Czy może jednak lepiej by było, gdybyśmy mieli w to wgląd dokładny, wgłębny również. No właśnie, co by było lepsze, bo ja właśnie bym chyba jednak, tak jak z tą kiełbasą, wolał wiedzieć, co jem i chciałbym wiedzieć, co się tutaj dla mnie szykuje Kto to szykuje, na czyje polecenie, czy to jest jego własny pomysł, czy ten pomysł ktoś mu tam przyniósł w kopercie razem z jakimś tam zawiniątkiem z pieniędzmi, tudzież obietnicą przyszłej intratnej posady gdzieś w jakiejś prywatnej firmie. No właśnie, co by było lepsze? Zobaczcie, że te trzy proste postulaty, które wysuwam w tym czwartym sezonie, one tak naprawdę są chyba najbardziej rewolucyjnymi postulatami od czasów słynnej francuskiej rewolucji, bo takie z pozoru proste rzeczy, z którymi nie ma co dyskutować, tak? No, wszyscy się zgadzamy, że powinniśmy się opierać na prawdzie, że w systemie, w którym funkcjonujemy, chcielibyśmy być obdarzeni zaufaniem, chcielibyśmy, żeby to, do czego nas się skłania, żebyśmy jednak dobrowolnie mieli prawo się na to zgodzić albo nie. Proste rzeczy, a zobaczcie, jaka rewolucja. I oczywiście tutaj czytam Wasze komentarze, że takie troszeczkę ironiczne, tak, tak, już policja i prokuratura na pewno biegną, żeby te postulaty realizować. No ja wiem, że nie, ja wiem, że to w tej chwili tak nie wygląda. Słuchajcie, możemy się skupić na tym, na czym skupiają się wszyscy inni, czyli na tym, że jest źle, tragicznie, a będzie jeszcze gorzej na pewno. Możemy, jeśli ktoś chce, to takich treści nie brakuje i można się od rana już tym dołować, słuchać sobie, jak to właśnie tragiczne, jakie tragiczne nas czekają najbliższe miesiące i lata i na tym poprzestać. Ja oczywiście jestem daleki od tego, żeby na coś, co jest złe, mówić, że jest dobre, żeby czarne nazywać białym. Nie o to chodzi w tym wszystkim i wydaje mi się, że jeśli słuchacie uważnie tego, no to się w tym orientujecie. Natomiast musimy troszeczkę sięgnąć dalej. Mamy wpływ na to, co teraz się z nami robi, dość ograniczony. Nie mówię, że żaden, ale ograniczony. Ale to, co nas, myślę, najbardziej ogranicza, to właśnie brak jakiejś pozytywnej wizji na przyszłość. Zobaczcie sobie w tych komentarzach też, jakie są propozycje, na przykład ulepszania wyborów demokratycznych. Że można by to zrobić w ten sposób, czy w inny, jakieś tam listy, numery, przydzielać, anonimizować te głosy, ale tak, żeby je można było sprawdzić. Wszystko super, tylko pytanie jest, Takie do tych ludzi. Co będzie można w tych warunkach demokracji zrobić? Bo jeśli uznajemy, że to ma być po prostu następny mechanizm, żeby ludziom zaglądać do kieszeni, do łóżek, do sypialni, do kominów, do portfeli, żeby ludzi do czegoś zmuszać albo im czegoś zabraniać metodami demokratycznymi, to ja za to dziękuję. Ja bym wolał mieć w takim razie na przykład króla albo nawet już nie króla, tylko po prostu dyrektora, bo też taka możliwość jest, który zarządzałby państwem, ale takim państwem właśnie, w którym do mnie jest stosowana zasada zaufania, o ile w oczywisty sposób nie łamie pewnych zasad, że stosowana jest zasada prawdy, to znaczy o wszystkich mechanizmach dostaję prawdziwą informację i zasada dobrowolności. Tak, ja wolałbym żyć właśnie w firmie, a nie w państwie, nawet najbardziej demokratycznie zarządzanym, ale takim, w którym większość może mi, nie wiem, zabronić na przykład jeść mięsa, bo przecież taka możliwość istnieje, jeśli, nie wiem, 70-80% ludzi da się przekonać, że to jest właśnie sposób na to, żeby uratować świat i wszystkim innym zabronić jedzenia mięsa na przykład, albo zabronić im jeżdżenia samochodem, to ja dziękuję za taką demokrację i właśnie to jest istota tej mojej propozycji. Tak? Ja się nie skupiam na tym, czy ten system powinien być taki, inny, republikański, demokratyczny, monarchia. Mnie to jest sprawa drugorzędna. Sprawa pierwszorzędna jest taka, że ten system ma mi zapewnić te trzy rzeczy, o których właśnie mówimy w tym sezonie. I zobaczcie, że właśnie to jest istota tej propozycji, to jest propozycja rewolucyjna. Więc tak to w tej chwili wygląda. My tymczasem dowiadujemy się, że już znamy ramy czasowe, kiedy następne etapy tego resetu mają następować. Do 5 lat, słuchajcie, mamy się pozbyć gotówki, tak? Mamy się pozbyć pieniędzy fizycznych, nawet tych pieniędzy wymyślonych, drukowanych na papierze.
O co chodzi? No chodzi oczywiście o to, że pieniądz papierowy, nawet jeśli on jest fałszywy, z gruntu, no to można nim się posługiwać poza taką bardzo bliską kontrolą państwa, tak? No bo jeśli ja wkładam 100 zł do kieszeni, to przynajmniej teoretycznie nikt nie jest w stanie wyśledzić, a to znaczy teoretycznie to może jest, gdzieś tam jeszcze po numerach można gdzieś to sprawdzać, ale w praktyce jest to praktycznie niewykonalne, żeby sprawdzić, jak ja te pieniądze wydam, co ja z nimi zrobię. No i w ciągu najbliższych 5 lat gdzieś ktoś tam już sypnął troszeczkę znowuż informacją, że w ciągu 5 lat planowane jest zlikwidowanie w ogóle takiej możliwości. To jest to, co nas czeka w najbliższych latach. O ile oczywiście wszyscy dożyjemy w zdrowiu, no bo na razie to się wszyscy zastanawiamy właśnie, jak tutaj z tym chłodkiem sobie będziemy radzili. Tutaj póki co to jeszcze, wiecie, świeczkę zapalimy, ktoś tam napali w kominku i ten wrzesień, październik to jeszcze jako tako, tak? Ale później, nie wiem, czy czytaliście, że miasta już w tej chwili planują w Polsce, miasta w Polsce, nie mówimy tutaj o Wenezueli, czy gdzieś tam Syberii, czy innych strasznych miejscach, gdzie oczywiście nie może być mowy o miłości. Mówimy o naszym cudownym tutaj państwie. Władze miast rozmaitych już zaczynają planować takie centra dogrzewania obywateli, gdzieś tam w bibliotekach, w jakichś centrach miejskich. W ten sposób idą przygotowania, czyli zapewnienia o tym, że węgla, prądu, gazu nam nie zabraknie. Oczywiście my wierzymy, słuchamy, przytakujemy naszym rządzącym, że na pewno nam to zapewnią, ale dobrze jest mieć, wiecie, takie małe zawiniątko, gdzie tam jak się zrobi troszeczkę chłodniej, w listopadzie, w grudniu będziemy mogli do lokalnej biblioteki czy do jakiejś innej sali przyjść i troszeczkę w ciepełku i wspólnym smrodku z innymi naszymi współbraćmi sobie posiedzieć. Także takie rzeczy nam się tutaj szykują. No i właśnie dlatego, mając takie perspektywy, ja uważam, że raz, że jako ucieczkę troszeczkę przed tą ponurością, ale dwa, jako właśnie tworzenie takiej pozytywnej alternatywy dla tego, co nam się proponuje. My musimy tę pozytywną wizję rozbudowywać. Świat kruszy się na naszych oczach i zostanie odbudowany, bo bo zawsze tak to się dzieje i odbudują go, kochani, odbudują go właśnie ludzie, którzy mają plan. Więc pytanie, czy my będziemy budować jakiś plan pozytywny tej odbudowy, czy będziemy go tworzyć, czy będziemy się tylko podśmiechiwać, robić sobie żarty, podgryzać się nawzajem i poczekamy właśnie, aż ktoś mądrzejszy i lepiej zorganizowany swój własny plan przeprowadzi. Może niekoniecznie będzie to plan, który będzie nam się podobał, no ale to będzie właśnie jedyny wówczas plan dostępny i ten plan zostanie wprowadzony w życie. Z takim pytaniem Was dzisiaj zostawiam. Nadchodzi weekendzik. Nie wiem, co planujecie. Jutro ciekawa demonstracja w Poznaniu. Jeśli nic mi nie wyskoczy, to postaram się tam wybrać. Zachęcam wszystkich, którzy są gdzieś w okolicy. Tutaj ja właśnie wspieram te demonstracje z tego trzeciego postulatu dobrowolności, bo ona właśnie tego, jak rozumiem, dotyczy i tego postulatu dotyka. Pozdrawiam, życzę miłego weekendu, życzę dobrych, pozytywnych przemyśleń w tych trudnych czasach. Słuchajcie, w poniedziałek wszyscy się ekscytowali, że w odległej galaktyce siły dobra się zebrały i ruszyły na siły zła. I tak od tego czasu żadnych konkretnych doniesień nie ma. Zaczynamy się powolutku denerwować tym wszystkim. Mam nadzieję, że oczywiście, że siły dobra zwyciężą, bo od czegoż to dobro jest, żeby, jeśli nie od tego, żeby zwyciężać. Trzymamy kciuki. Ja pozdrawiam wszystkich, zapraszam do subskrypcji, zapraszam do komentowania, zwłaszcza te osoby, które są zainteresowane budowaniem jakiegoś pozytywnego planu na przyszłość. Nawet jeśli się nie zgadzacie, a może zwłaszcza nawet jeśli się nie zgadzacie z różnymi postulatami i spostrzeżeniami, które tutaj prezentuję, tylko taka uprzejma prośba, naprawdę konkretyzujcie, tak? Bo mówienie, że coś jest głupie, mówienie, że coś jest bez sensu, bez wskazywania konkretnych problemów, bez wskazywania konkretnych kontrrozwiązań, to jest po prostu mało, mało konstruktywne. Także dziękuję za te wszystkie głosy, ale proszę o konkrety. Pozdrawiam serdecznie, trzymajcie się, cześć.